Cześć, cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z Pokemon Go oczywiście. Dzisiaj wybieram się porobić questy na Shiny Mew i parę innych questów także uda mi się porobić. Skorzystamy z eventu, który trwa do dwudziestego siódmego. Zapraszam Was na Discorda do grupy Bonkol dwanaście Niantic Games, wszystkie linki macie w opisie. A teraz odpalamy gierkę, no i lecimy z odcinkiem. Jeśli chodzi o event, który aktualnie trwa w Pokemon Go, mam tutaj przygotowane trzy infografiki, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, co można dorwać shiny z rajdów i tak dalej, i tak dalej. Także lecimy na szybko. Aktualnie widzicie infografikę, y, które Pokemony możecie dorwać na dziko, z Incensa, wykluć z jajek pięciokilometrowych oraz tutaj mamy tier pierwszy i tier trzeci na rajdach. Te Pokemony możecie dorwać tutaj w wariancie shiny. Jeśli chodzi tutaj o świętowanie regionu Kanto, no to od dwudziestego pierwszego ten event właśnie trwa do dwudziestego siódmego, także mamy parę dni, żeby połapać sobie ciekawe poksy, oczywiście w wariancie shiny, jak ktoś będzie miał farta. Aktualnie widzicie research, który jest dostępny właśnie podczas trwania tego eventu, jakie Pokemony możecie z niego dorwać. No i tutaj mamy wszystkie rajdy, kolejna infografika, co na jakim rajdzie jest. Praktycznie wszystkie Pokemony mogą być w wariancie shiny. Także myślę, że może coś porajdujemy dzisiaj. Zobaczymy. Aktualnie wracam z pracy, także mam chwilkę. Wybrałem się dzisiaj pieszo. Jest bardzo ładna pogoda. Mogę sobie pograć w Pokemon Go, powykonywać questy, powykonywać zadania, no i złapać coś shiny. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Także do domu mam jakieś dwadzieścia minut. No i zobaczymy, co uda się w tym czasie zrobić. Do ukończenia questów na Shiny Mew pozostało mi chyba wysłać tylko jeden gift. Także zrobimy to na samym początku tego odcinka. No i musimy znaleźć tutaj jedną osobę, do której jeszcze gifta nie wysłałem. I mamy Shimixa, pozdrawiam oczywiście. Gifty odbierzemy sobie później. Jest ten ostatni gift, który musimy wysłać. No i jak widzieliście, sto pięćdziesiąt jeden giftów wysłane. A więc wszystkie gifty na Mew Shiny mamy wysłane, także odbieramy sobie właśnie ten specjalny quest. tysiąc pięćset dziesięć Stardustu. No i oczywiście nasz chlebek do naszych Pokemonów. Sprawdzamy, jakie questy są kolejne. O, i tutaj mamy masakrę, tutaj mamy masakrę. Patrzcie, ile tego jest. Złap sto pięćdziesiąt jeden różnych typów Pokemonów. Będzie co robić. Ale tutaj ten pierwszy quest, patrzcie na to. Złap trzydzieści Pokemonów, ale chodzi o to, że dziennie łapiemy jednego, także te wszystkie questy można skończyć dopiero za trzydzieści dni. Zaraz sprawdzimy, jak to działa, także wyjdziemy stąd.
Jest masakra. Myślałem, że złapię w kolejnym odcinku Shiny Mew, ale niestety tak się nie stanie. Będziemy musieli na to poczekać aż trzydzieści dni. Dobra, bez podkręcenia. Nie umiem rzucić jeszcze lewą ręką, ale wszedł grejcik. Zobaczymy, czy ta bulba siądzie. Zaliczy mi tego questa. Oczywiście mamy tutaj parę innych questów jeszcze do wykonania. Może zrobimy tak, że goldenką rzucimy. Nie będę tutaj podkręcał, bo tak jak mówię, lewą ręką rzucam teraz. No i zobaczmy, ta bulba się złapie. Tam jest chyba po trzydzieści Pokemonów z danego gatunku do zrobienia. Nie przyglądałem się dokładnie, co trzeba zrobić, ale jest naprawdę masakra. Jest naprawdę masakra. Na pewno w trzydzieści dni na spokojnie da się to zrobić. Mamy tutaj bardzo dużo Pokemonów, za chwilę je wszystkie połapię, bo wykonuję, wykonuję kolejny tutaj, e, z questów. Także wejdźmy sobie tutaj. Stempel dzienny oczywiście sobie odbierzemy. Jeszcze raz te nasze, e, wszystkie questy. Tutaj muszę zrobić pięć power-upów. Oczywiście za chwilę to sobie zrobimy. I jeszcze coś miałem zrobić. Chwila, moment. Specjalne, specjalne. I tutaj jeszcze mamy złapać czterysta trzydzieści Pokemonów. Także brakuje mi trzydzieści osiem Pokemonów i później zrobić czterdzieści trzy power-upy. Także zrobimy sobie jakąś setkę. O, wiem co zrobimy. Wiem co zrobimy za setkę. Ta setka wpadła na płatnym evencie. Będzie niespodzianka. Oczywiście tego Pokemona kiedyś zrobimy sobie ewolucję. Jeszcze nie mam tej formy setki. Także na sto procent chcę zrobić ją na maksa. Zobaczycie, co to będzie. A tymczasem ja biorę się za łapanie tych paru Pokemonów i widzimy się za chwilę. Na naszym płatnym evencie udało mi się dorwać jedną setkę. Za chwilę Wam ją pokażę. Także wchodzimy tutaj. Cztery gwiazdka, wyskoczą setki. I mamy Dratini. czterdzieści trzy razy power, power upów. Brakuje mi do ukończenia jednego z questów. Także zrobimy power up i po prostu wzmocnimy tą dratkę na maksa. Lecimy z tym. Zobaczymy, czy zadanie się tutaj wykona. Nie, brakły trzy power upy, także weźmiemy jakąś inną setkę. Totalnie przypadkową. O, Cubona. Lucky Cubone. Jeszcze, nie, nie, ewolucja. Power up. Trzy razy. Niech leci. I zadanie powinno się wykonać. Za chwilę tylko gdzieś odłożę kamerę. Przejdziemy do tych zadań, zobaczymy, jakie poksy polecą właśnie z tych questów. Na chwilę tutaj się zatrzymiemy, wejdziemy w nasze quesciki. E, najpierw specjalne i zejdziemy tutaj level czterdziesty trzeci challenge. Ukończony, odbieramy cztery tysiące trzysta Stardustu. Oczywiście super sprawa. Trzy insensy, jeszcze lepiej, cztery tysiące trzysta punktów doświadczenia. No i mamy tutaj ukrytego jakiegoś tajemniczego Pokemona. Sprawdźmy, co to jest.
Może jakiś shiniak? O, jeszcze go nie miałem chyba. sześćset C P, spoko. Dobra, może Silver Pineapple powinien się zaraz złapać. Mamy ukończone też kolejne questy. Także lecimy. Raz, dwa, łap się byku. Siedzi, siedzi, mamy go. Mamy złapanego. Od razu questik na Mew Shiny nam się tutaj wykonuje. E, przejdźmy sobie może, e, tutaj do tych jeszcze questów. Czyżby kolejny challenge? Sprawdźmy. Tak, mamy kolejny challenge. Także będziemy walczyć z Team Go Rocket. Wygrać czternaście rajdów i czterdzieści trzy użyć Golden Raspberry, żeby pomóc w złapaniu Pokemona. I tutaj mamy trzy raid passy, także super sprawa. Myślę, że ten quest sobie też wykonamy. Tutaj jak widzicie już parę tych gatunków różnych Pokemonów sobie połapałem, idąc w międzyczasie do domu. E, wejdźmy sobie jeszcze tutaj w te nasze zadania, bo jeszcze tutaj mamy do odbioru cztery tajemnicze Pokemony. Jest, jestem ciekawy, co to będzie. Paras, nie shiny. Dobra, łapmy go. Zostały nam jeszcze trzy. Za chwilę także przeczytam Wam notkę od Niantic, jeśli chodzi o graczy, którzy mieli wykupiony bilet właśnie na event. Będzie rekompensata za błędy, także za chwilę przeczytamy sobie tą notkę. Wchodzimy jeszcze raz, mamy jeszcze trzy Pokemony do złapania. Kolejny. Co to będzie? Kurczę, fajnie, gdyby był shiny, jeszcze go nie mam. A polowałem na tego Poxa, powiem Wam szczerze. Niestety Geodude shiny nie jest mi chyba pisany. Kręci, kręci. Cztery Poxy do złapania. Jestem ciekawy, czy będzie coś shiny. Zobaczmy, kolejny tutaj questik się zalicza, kolejny Pokémon złapany. Znowu musimy wejść tutaj. Mamy kolejny, kolejnego Poxa. Rhyhorn. Community Day był na tego Poxa, także zbyteczny, no ale dobra, musimy go złapać. Parę shiniaków jeszcze oczywiście mi zostało. Jakby ktoś nie brał udziału w Community Day, no to mogę oddać z miłą chęcią. Zrobi mi się miejsce, miejsce w plecaku. I został nam ostatni Pokémon, którego musimy dorwać. No, te questy trochę przeszkadzają. Odbieramy oczywiście nagrody. I sprawdźmy, co tu się kryje. Nagroda główna Onix, też nie shiny. Mógłby przynajmniej ten być shiny, ale niestety nie jest. Łapiemy go. Sprawdzimy, czy jeszcze jakieś są zadania do wykonania. Zacząłem też walczyć na Great Lidze, Ultra Lidze, żeby wbić kolejny level czterdziesty czwarty w Pokemon Go. Także mam nadzieję, że za niedługo ukończę te wszystkie zadania. Wbijemy kolejny level w Poxach.
A tymczasem sprawdźmy jeszcze tutaj, czy są jakieś zadania. No i znowu trzeba walczyć z Team Go Rocket, złapać dwa Shadow Pokemony i złapać dwadzieścia Pokemonów. Na spokojnie sobie to porobię poza odcinkiem, bo tutaj Team Go Rocket jakoś nie widziałem. Nie, tam są jakieś, tam się kręcą. Także może powykonujemy te zadania i w następnym odcinku pokażę Wam, co po prostu wypadło, jakie Pokemony udało mi się dorwać dzięki właśnie tym questom. A teraz przejdźmy do notatki od Niantic. Trenerzy, dziękujemy za cierpliwość. Podczas gry przyglądaliśmy się problemom z biletami do Pokemon Go Tour Kanto. W późniejszym terminie zorganizujemy wydarzenie bonusowe dla wszystkich posiadaczy opłaconych biletów. Prosimy o śledzenie szczegółów. Także taka informacja doszła do nas od Niantic. Jestem bardzo ciekawy, co wymyślą, jaki będzie ten bonus. Także czekamy na kolejny, mam nadzieję, event z ciekawymi shiny Pokemonami. Jestem ciekawy po prostu, co, co to będzie, ale fajnie, że Niantic jednak coś próbuje nam dać w ramach tych błędów. Zawsze to jest jakiś bonus do gry, oczywiście dla tych osób, które mieli wykupiony bilet. W tym odcinku niestety żadnego shiny Pokemona nie udało mi się dorwać. Wykonuję questy na Mew, walczę w ligach, łapię Pokemony. No i w następnym odcinku mam nadzieję, że wbijemy sobie czterdziesty czwarty level w Pokemon Go. Pokażę Wam, co leci z kolejnych zadań, challenge'y, questów. Jak zwał, tak zwał. Tymczasem zobaczcie poprzednie moje odcinki. Zapraszam do grupy na Facebooku. Jeszcze raz Bonkol dwanaście Niantic Games. Subskrybujcie mordy kanał. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie po prostu łapkę w górę. Piszcie komentarze, na wszystkie odpisuję. No i trzymajcie się. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. Na razie, cześć.